Witam. Temat na dziś salami. Wędlina znana i uznana od lat. Jak zwykle z pokorą odnoszę się do miejscowych mistrzów, którzy ją wykonują w sposób najlepszy, a ja będę się starał naśladować i być w miarę blisko. Salami nawet w polskich księgach kucharskich z starszych publikacji też się dość często pojawia. Nawet raz spotkałem się z określeniem polskie salami. Aczkolwiek nie za bardzo rozumiem, dlaczego akurat w tym przepisie tak to zostało nazwane. Jakoś niespecjalnie odbiega od tych średnich przepisów, a jest ich wiele, wiele różnych. Ten też jakoś tak szczególnie niczego polskiego nie zawierał, no ale tak się nazywał. Można by powiedzieć, że to, co tutaj robię, to właśnie jest polskie salami, ale skład jest taki, jak i w tradycyjnym salami. Oczywiście jakieś tam drobne różnice się zdarzyć mogą. Takie jest mniemanie, nie wiem czy bardzo, czy mniej, czy więcej powszechne, że salami to kiełbasa z osła. Po części prawda, jeden z rodzajów salami jest wykonywany z tego mięsa, ale większość składa się z wieprzowiny, wołowiny, czasami innych mięs, drobiu czy ryb nawet. Co jest na stole? Na stole mamy, powinno być około 3,5 kg mięsa wieprzowego. Tu jest ze 200 gram więcej, łopatka. Taka nawet dość tłusta, więc 200 gram odjąłem ze słoniny, jest 0,8 kg słoniny i kilogram mięsa wołowego, przepraszam. Jeżeli chodzi o mięso wołowe, to mogą to być okrawki, ale powinny być raczej z tych szlachetniejszych części woła, takie jak udziec, polędwica itp. Co dalej? Jeżeli chodzi o przyprawy, też postaram się podać w taki sposób łatwy do ewentualnego zmieniania proporcji. Sól peklująca to jest 17 do 20 gramów na każdy kilogram mięsa. Tutaj w tym przypadku mam przygotowane 90 gramów. Na moje 5 kg mięsa powinno być dobrze. Następnie liść laurowy. Na każdy kilogram składnika mięsnego jeden średni liść laurowy. Należy go albo skruszyć w moździerzu, albo tak jak ja, na bardzo drobnych oczkach zaraz puszczę przez maszynkę, po to, żeby go rozdrobnić. Następnie tak samo uczynię z goździkami. Na każdy kilogram mięsa jeden goździk.
Co tutaj jest? Na te 5 kg mięsa jeszcze dołożyłem łyżeczkę gałki muszkatołowej mielonej, 2 łyżeczki pieprzu, jedna łyżeczka papryki i co w części przepisów jest, a w części nie, ale ja uważam, że dość istotne jest, żeby w salami miało też aromat kardamonu. Dlatego pół łyżeczki mielonego kardamonu. Teraz technika, jak to będę wykonywał. Będę wykonywał to w taki sposób, że mięsko, znaczy zacznę od tych przypraw suchych, żeby na suchych oczkach zmielić. Potem na tych samych drobniutkich oczkach, to są oczka 2,7, czyli 2-3 można powiedzieć, tak, 2-3 mm. Zmielę mięso wołowe i potem zmienię oczko na ósemkę i na ósemce będę mielił całą resztę. Celowo chcę mieć takie troszeczkę grubsze kawałki, także słoninki, żeby lepiej były widoczne w całej strukturze. Więc przystępuję do mielenia, zaczynam od przypraw, potem mięso wołowe, zmieniam sitko na większe i mielę całą resztę i na koniec dorzucę przyprawy i będę wyrabiał. Startuję.
Mielenie zakończone, czas wrzucić te przyprawy, o których wspominałem, ale w ferworze przygotowań zapomniałem jeszcze o jednej, a to między innymi dlatego, że tyle różnych przepisów przerobiłem, zanim podjąłem decyzję, który chcę zaprezentować, że umknął mi czosnek. W jednych przepisach jest, w innym nie ma, ale ja czosnek lubię i w moim przepisie będzie. Dlatego go niniejszym umieszczam. Tak w ogóle bardzo często dodaje się różnego rodzaju trunki alkoholowe do spirytusu włącznie. Ta wersja ze spirytusem mnie szczególnie zainteresowała, kiedyś tam na pewno do niej wrócę, ale tym razem, żeby nie udziwniać, to wersja właśnie podstawowa, bez żadnych dodatków alkoholowych. Wyciśnięte, odzyskane co się da. Jest jeszcze taka dość istotna sprawa. Salami jako wędlina dojrzewająca jest dość czuła na wilgoć, dlatego wszystkie te mięska, które były wcześniej opłukane, też powinny troszeczkę ocieknąć. Tak samo teraz, jak to wyrobię, to postaram się zostawić takie miejsce jedno, do którego ewentualne soki, <clears throat> przepraszam, mogłyby się zbierać, a ja je potem odleję, żeby zminimalizować ilość wilgoci w całym mięsie. <clears throat> Przepraszam, pieprz mi do gardła się dostał i jest teraz problem mały z mową. Dlatego przestaję mówić, zaczynam wyrabiać jakieś 15-20 minut, aż się wszystko pięknie, ładnie pomiesza. Zwykle wyrabiam jedną ręką, ale w tym przypadku nie ma najmniejszych szans. Musiałem zaangażować obie, a i tak już mam dosyć. Jest to bardzo gęste, a jeszcze jutro do nadziewania i tak, i tak nie będziemy dodawać wody, więc trzeba przygotować najszerszy z możliwych lejków. No ale o nadziewaniu jutro. Dzisiaj to kończę już wyrabianie. Zaraz to ubiję. Osłonię za pomocą folii. Wstawię do lodówki na 12 godzin i już się zbliżają godziny wieczorne. Następnego dnia po kawie trzeba będzie zacząć robić dalej. O! Zapach bardzo, bardzo smakowity. Do jutra.
Dzień następny, mięso z lodówki wyjęte. Cały farsz już jest odpowiednio przygotowany. Zwykle do nadziewania wszelkiego rodzaju kiełbas teraz właśnie dodajemy wodę, wyrabiamy po to, żeby otrzymać właściwą konsystencję i żeby łatwiej nadziewać. Nie w przypadku salami. W przypadku salami, która będzie nadziewana w osłonki 55, a powinna być w takie bądź w grubsze jeszcze, kiełbasa długo dojrzewająca, więc generalnie nie staramy się wprowadzać żadnej dodatkowej, zbędnej wilgoci. No ciężej będzie nadziewać, zgadza się, ale im więcej wilgoci zostawimy w tej kiełbasie, tym więcej byłoby szans na to, że proces suszenia może przebiegać z zakłóceniem. Tutaj widzę, że nic się nie zebrało, więc mogę od razu, nic nie ma sensu odlewać, znaczy nie będę nic odlewał w związku z tym, co wczoraj mówiłem, że gdyby się zebrało coś w narożniku, ale nic nie było, więc nie ma takiej potrzeby. Tylko teraz muszę to wyrobić, bo to jest prosto z lodówki, jest ścisłe. Muszę wyrobić po to, żeby nabrało jakiejś lepszej, troszeczkę bardziej nadającej się do nadziewania konsystencji i załadować nadziewarkę i nadziewać. Jeszcze jedna uwaga, nawet osłonki, które zwykle moczymy przed nadziewaniem, w tym przypadku zostały tylko przelane solanką od zewnątrz i od wewnątrz, po to, żeby przeczyścić, przemyć, no i tą solanką troszeczkę zabezpieczyć od zewnątrz zwłaszcza kiełbasę i następnie odwieszone do ocięknięcia, żeby też zbędna żadna wilgoć tą drogą się nie dostawała. Dosyć gadania, czas na wyrabianie. Jak tylko to wyrobię, nakładam nadziewarkę. Jest to bardzo gęsty farsz, z nadziewaniem będzie dzisiaj troszeczkę większy kłopot, ale myślę, że sobie poradzimy. Dlatego największy, jaki mam lejek w dyspozycji, taki został na nadziewarkę założony. Można by z tego zrobić niezłe kulki śnieżne i się naparzać, jakby kto chciał. Strasznie kleista jest ta masa, ale pachnie naprawdę wyśmienicie. Na surowo by się jadło. Mam nadzieję, że efekt końcowy będzie jeszcze lepszy.
Nadziewarka już pełna. Wkładamy popychacz. Dociśniemy go zaraz tłokiem. Odpowietrzymy tylko. Tak jak podejrzewałem, bardzo niechętnie, ale idzie. Ok. Nie będzie tutaj parzenia, chociaż są też salami parzone, tak zwane szybkie. Tutaj tego nie będziemy stosowali, więc nie ma też zagrożeń, że powstaną siły, które mogą rozwiązywać lub zsuwać węzły. Na spokojnie, więc tylko zaciskam porządnie przygotowanymi sznurkami wędlinierskimi. Zawiązuję przynajmniej dwukrotnie. Sznurki z troszeczkę dłuższymi końcówkami, bo potem się jeszcze zrobi z nich pętelkę. Można też od razu robić taką do zawieszania, bo to się na dalszym etapie przyda. Dość gadania, nadziewamy. Nadziewamy odcinki takie 30-40 cm. Będzie to zimno wędzone, więc dobrze byłoby, żeby się do wędzarni zmieściło. Moja ma takie ograniczenie, że 30-40 cm to wymiar dłuższy być nie powinien. I tak też robił będę. Ale oczywiście na oko, nikt tego mierzył nie będzie, bo to nie fabryka, to domowe stanowisko wędliniarskie. Pierwsza kiełbaska już gotowa. Co jest bardzo istotne, nadziewamy bardzo ścisło i też na koniec staramy się jeszcze tutaj wybrać cały możliwy luz. To naprawdę musi być bardzo, bardzo porządnie, bardzo ścisło nabite, dlatego że ona będzie schła.
No i dotarłem do końca. Lekko nie było, naprawdę ciężko się taki gęsty farsz nadziewa, ale i nadziewarka dała radę, i ja. I efekt jest. Zużyłem około 3 metrów bieżących osłonki, 55 mm, mniej więcej oczywiście. Co dalej? Teraz tak. Nie uda mi się tego zrobić na jednej konstrukcji, więc będą takie dwie, ale pokazuję, o co chodzi. Odwrotnie. Najpierw będzie podkładeczka. Potem każdy z tych odcinków umieszczę na niej. A, i ten piąty. Na wierzch dechę. I teraz tutaj ciężarek. Myślę, że około 10 kg beczka z wodą. Taka dziesiątka będzie znakomita. I tak będzie stało 12 do 24 godzin. Oczywiście będę musiał zrobić takie dwie konstrukcje, chyba że jakoś mi się uda z boku gdzieś tą jeszcze jedną wcisnąć, zobaczę. To powinno też się znajdować w chłodnym miejscu, 10 góra 15 stopni. I tak jak powiedziałem, 12 godzin do 24, 10 do 15 stopni pomiędzy dwoma deskami, albo tak jak ja, podkładka taka typowa do krojenia warzyw. Na to ciężar do 10 kg. Chodzi o to, żeby jeszcze maksymalnie ścisnąć, maksymalnie wybrać wszelkie możliwe luzy, jakie gdzieś tam się mogą pojawić. To tyle. Co dalej opowiem później. Na razie.
Oto najmniejszy z kawałeczków, który został wykonany. Dla przypomnienia, po nadzianiu kilka dni odpoczywania w chłodnym pomieszczeniu. Potem zimne wędzenie, tak też oczywiście musi zająć to kilka dni. Potem odwieszamy to i to sobie dalej spokojnie w chłodnym pomieszczeniu dojrzewa. Jak długo? Długo. Tutaj to jeszcze nie jest nawet etap oseskowy, rzekłbym. To już jest początek, kiedy można zacząć to kroić, ale gdzie to jeszcze daleko do omszenia? To jeszcze może tygodniami wisieć. A jak się zacznie pojawiać omszenie, to jeżeli komuś to przeszkadza, przetrzeć ściereczką, potem przetrzeć drugi raz wilgotną, zamoczoną w takiej 15% ciepłej solance i może dalej wisieć. Do czasu, aż przyjdzie na nią czas. Ale no, trzeba zajrzeć też na każdym etapie wędliniarz powinien wiedzieć na każdym etapie, co się w wędlinie dzieje, zwłaszcza że ona już powinna mieć cechy spożywcze. No, na pewno za leniwy byłem, żeby starać się przynajmniej osiągnąć taki efekt tych drobnych punkcików białych, jaki jest w prawdziwym salami. Ja to pojechałem na grubszych oczkach, więc tego efektu wewnętrznego widokowego, że tak powiem, estetycznego nie zachowałem, ale pozostałe elementy są takie, jakie być powinny. No to czas kroić. O, ładnie pachnie. Aż się nie mogę nawąchać. <clears throat> Spróbujemy to. Dopiero zaczyna mieć taką tą strukturę typową dla salami. To jest dopiero początek, widać. Jeszcze ze 2-3 tygodnie i zacznie być to właśnie, właśnie to. Jeszcze nie na tyle obeschło, żeby łatwo ściągać skórkę. Postaramy się to jeszcze jednak jakoś zrobić. O!
No, coś mi się przyczepiło do palca. Plastereczek. A, zapach niesamowity. Bardzo dobra. Jak już na tym etapie tak smakuje, to jak będzie miała szansę dojrzeć, będzie rewelacyjna. Jak powiedziałem, z estetyką mi nie wyszło. Ale jeżeli chodzi o strukturę, o smak, właśnie tak powinno to wyglądać. Spróbujcie. Smacznego Wam życzę.